Cześć, właśnie znajduję się przed LEGO Storem w San Francisco i znalazłem tutaj naprawdę coś niesamowitego. Ale zanim to, zobaczcie na tego świetnego pirata, jak on jest ciekawie wykonany. No dobra, ale przejdźmy już do głównej rzeczy dzisiejszego shortsa. Jak widzicie, mamy tutaj wszystkie loga LEGO na przestrzeni lat. Na początku zaczynamy od takiego zwykłego, żółtego LEGO. Następnie bardzo podobne. Z takich ciekawszych rzeczy, to jak widzicie, mamy tutaj z 46 roku LEGO Billund z Danii oczywiście. Dalej tutaj mamy bardzo podobne logo i akurat na tym logo się trochę zatrzymam, ponieważ to logo znajduje się w moim pokoju. Udało mi się je zdobyć. Było kiedyś wystawione na stronie LEGO. Dalej mamy, jak widzicie, kolejne loga. No i zobaczcie, zaczynaliśmy tak, a kończymy na logo, które mamy dzisiaj. Czy byście coś tutaj zmienili? Dajcie znać w komentarzu.